Witajcie ponownie na naszym kanale. Jeżeli chcecie, zobaczcie, co w ostatnim czasie działo się w naszej szkole.
Turniej naprawdę super zorganizowany, każdy gra z każdym. Yy, trochę fauli jest oczywiście, no ale cóż poradzić. Ale jest fajnie, jest fair play, jest gra, jest zabawa, więc.
No to ogólnie jest bardzo fajnie. Wygraliśmy wszystkie mecze. Mój, moj, moja drużyna wygrała wszystkie mecze. Ten turniej jest organizowany ku czci pamięci Kobiego Bryanta i chcę podziękować organizatorom, panu Bartkowi Cupiałowi.
Dziękujemy za oglądanie naszego filmu. Zapraszamy do subskrypcji, lajkowania i komentowania naszych filmów. Dziękujemy.